Cześć, w tym odcinku Kuriera Akademickiego witają Was Monika i Mateusz.
A w dzisiejszym programie zajrzymy na wielkie grillowanie, a także na obchody stulecia istnienia Uniwersytetu Poznańskiego.
Myślami wrócimy też do majówki.
Zobaczcie sami. Obchody stulecia istnienia Uniwersytetu Poznańskiego można obchodzić na wiele sposobów. Konferencjami, pochodami, ale także na sportowo. Jak to robili nasi studenci, sprawdzili dla Was Paulina i Wiktor.
Aerobik, bieganie czy pływanie. Między innymi takie dyscypliny przygotowali organizatorzy Dnia Sportu. Co cieszyło się największą popularnością? Sprawdźmy!
Fitness.
Jak widać bieg.
Jogę. Fitness. Jogę.
Jogę. Bieg.
Różnorodności wśród dyscyplin nie brakuje. Są takie, które wymagają wiele wysiłku, jak i te, przy których można się zrelaksować. Tysiące studentów zebrało się na kampusie Morasko, żeby wspólnie spędzić dzień na sportowo. Wszystko dla upamiętnienia stulecia powstania Uniwersytetu Poznańskiego.
Sport towarzyszył człowiekowi od zarania dziejów, więc byłoby nieeleganckie, gdybyśmy sportem nie podkreślili wydarzenia na stulecie Uniwersytetu Poznańskiego. W naszym wydarzeniu dlatego uczestniczą 4 uczelnie.
Pogoda nie przeszkodziła naszym kolegom i koleżankom, żeby ruszyć w 5-kilometrowym biegu czy spędzić godzinę na maratonie jogi. Dla amatorów gier zespołowych także przygotowano coś specjalnego. W hali sportowej odbyły się turnieje w koszykówkę, siatkówkę, unihokej i piłkę nożną. Reprezentacje poznańskich uczelni zmagały się także w grach retro, takich jak przeciąganie liny.
Duża liczba studentów powoduje, że ta impreza naprawdę żyje tutaj i że jest to bardzo dobra forma, ponieważ jest to atrakcyjne, jest to co innego i rzeczywiście myślę, że pięknie to uświetnia stulecie.
Ci, którym ze sportem nie po drodze, mogli uczestniczyć w inny sposób i dołożyć swoją cegiełkę, a raczej kropelkę. I to nie jedną, bo aż kilkaset mililitrów kropelek swojej krwi. A to za sprawą zorganizowanej w tym samym czasie wampiriady.
Nasze hasło tegoroczne to 100 litrów krwi na stulecie Uniwersytetu Poznańskiego. I mamy zamiar ten cel osiągnąć. Jesteśmy na dobrej drodze. W tej chwili mamy zebrane około 20 litrów.
Uniwersytet łączy studentów i nie tylko na wiele sposobów, angażując ich do wspólnego spędzania czasu poza zajęciami obowiązkowymi. Życzymy naszej uczelni co najmniej kolejnych 100 lat.
Z jednej strony klasyki polskiej sceny rapowej i rockowej, a z drugiej możliwość zaistnienia dla młodych poznańskich zespołów. Tak w tym roku wyglądało muzycznie Wielkie Grillowanie, a co jeszcze przygotowali organizatorzy? Zobaczcie sami.
Maj już jest. Grill też. Czas na wielkie grillowanie UAM.
W tym roku Wielkie Grillowanie pokrywa się ze stuleciem Uniwersytetu Poznańskiego, dlatego mamy też animacje związane właśnie z uczczeniem tych obchodów, ale również oczywiście są food trucki, są miejsca z animacją, gdzie po prostu można fajnie spędzić czas, pobawić się, pointegrować.
Tegoroczny line-up to mieszanka znanych twarzy z brzmieniami studenckich kapel. Największymi gwiazdami byli raper OSTR oraz zespół Pidżama Porno.
Założycielami Pidżamy Porno byli chłopacy, którzy studiowali niegdyś w Poznaniu na Uniwersytecie Poznańskim. Ostry jest bardzo popularnym wykonawcą, raperem wśród studentów, więc mam nadzieję, że trafi to w gusta wielu osób.
Na scenie pojawiły się także zespoły, dla których był to pierwszy tak poważny występ. Przed większą publicznością mogli zagrać zwycięzcy rap sceny oraz bitwy kapel.
Tutaj przychodzi naprawdę wielu młodych ludzi, którzy szukają czegoś dla siebie. Próbują się odnaleźć w każdym rodzaju muzyki. Czasami może, kto wie, pojawi się jakiś promotor dobrego studia i będzie chciał zaprosić taki zespół do stworzenia jakiegoś materiału.
Maj to miesiąc wielu studenckich imprez, a wielkie grillowanie to dopiero jego początek.
Jak twierdzą uczeni, jest coś, co łączy kosmos, postać z bajki i zamieszkujące naszą planetę bezkręgowce. Co to takiego? Dowiecie się z materiału Kuby.
Przypominają potwory z filmów science fiction i są niezwykle odporne na warunki zewnętrzne, jak chociażby zero bezwzględne. Ze względu na swoją długowieczność zostały umieszczone w kapsule czasu podczas obchodów stulecia Uniwersytetu Poznańskiego. Niesporczaki, bo o nich mowa, były tematem seminarium na Wydziale Biologii UAM. Uczestnicy wydarzenia zastanawiali się, co łączy te stworzenia ze śpiącymi królewnami i podróżami kosmicznymi.
Niesporczaki wydaje się, że w trakcie kryptobiozy się nie starzeją, co spełnia tak zwaną hipotezę śpiącej królewny, czyli po okresie anhydrobiozy, w której mogą przebywać nawet kilkanaście lat, budzą się dokładnie w tym samym wieku, w którym w tą kryptobiozę czy anhydrobiozę weszły.
Wystąpienie stanowiło część seminarium przyrodników, czyli cyklicznego wydarzenia organizowanego przez Koło Naukowe Przyrodników UAM. W trakcie seminariów łączy się naukowy charakter, luźniejszą atmosferę i, bardzo często, wgląd w pracę naukowca od kuchni.
Generalnie mamy całe spektrum biologii. Poruszaliśmy tematy związane z badaniem bioakustycznym ptaków, z badaniem roślin, również właśnie rejonów polarnych, z badaniem kultur, z populacji na przykład w Indiach.
Jak dowodzą członkowie koła, praca związana z naukami ścisłymi nie musi być nudna. Dzięki seminariom i występującym na nich prelegentom, nawet przyglądanie się tak niepozornym istotom jak niesporczaki może zaciekawić innych i wciągnąć ich w mikroskopijny świat.
Czym dla ludzi jest miłość? Otóż okazuje się, że jest to zależne od kultury. Jak postrzegają ją Japończycy? O tym w materiale Ani.
Gdy masz miłość w sercu, stawaj na kobiercu. Tak brzmi stare przysłowie. Jednak czy wszystkie kultury postrzegają miłość tak samo? Okazuje się, że zupełnie inaczej niż w Europie rozumieją ją w Japonii. A posłuchać o tym mogli uczestnicy wykładu zorganizowanego przez Uniwersytet Humanistyczny SWPS w Poznaniu.
Świat jest coraz bardziej otwarty i możemy zwiedzać, podróżować i również zmieniać akomodacje, no to chcemy skupiać się też na tym. I stąd pomysł na właśnie temat wykładu, jak kochają się Japończycy, żeby trochę zrozumieć ich świat i ich realia.
Podczas wykładu można było dowiedzieć się i zrozumieć, dlaczego większość kobiet i mężczyzn w wieku od 18 do 34 lat w kraju kwitnącej wiśni są nadal singlami. Jak się okazuje, dla Japończyka ważna jest rola amae, czyli osoby, która się nim opiekuje. Na początku jest to matka, a następnie może być to szef lub kochanka. Japończycy korzystają regularnie z płatnych usług seksualnych, a małżeństwo często wynika z obowiązku. Dlaczego postrzeganie miłości przez Japończyków znacznie różni się od wizji europejskiej?
Bardziej opierają się o zasady, co jest dobre dla rodziny, dla przyszłości czy dla dzieci, a nie co jest dobre dla kobiety i mężczyzny, czy dla żony, męża, czy dla pary, jako w ogóle ludzi. Czyli element kochania się będzie odbierany poprzez pryzmat tego, co jest dobre, korzystne dla struktury społecznej, a nie dla konkretnej pary.
Mam nadzieję, że studenci się ze mną zgodzą, że dzięki wydarzeniu mogli poszerzyć swoje horyzonty i dowiedzieć się więcej o relacjach miłosnych w kraju kwitnącej wiśni. A nie od dziś wiadomo, że kiedy zgoda, to w sercu pogoda. Dla Kuriera Akademickiego Anna Sujka.
Niecałe 24%. Tyle ostatnio wynosiła frekwencja w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Studentom w poprawieniu tych statystyk może przeszkadzać na przykład przebywanie poza miejscem zameldowania. Krótki poradnik, jak sobie z tym poradzić, przygotowały dla Was Ewelina i Julia.
Challenges we face are global, but together in Europe we can lead the way.
Mogłoby się wydawać, że nie lubimy, gdy ktoś za nas decyduje. Reguła ta nie dotyczy jednak wyborów do Europarlamentu. W tych odbywających się w 2014 roku wzięło udział tylko nieco ponad 27% uprawnionych do głosowania w grupie najmłodszych wyborców. W Poznaniu na 25 uczelniach wyższych studiuje aż 112 tysięcy studentów. Wielu z nich nie jest tu zameldowanych, więc aby zagłosować w najbliższych wyborach w Poznaniu, muszą dopełnić kilku formalności. Jakich? Aby to sprawdzić, udałyśmy się do Wydziału Spraw Obywatelskich i Uprawnień Komunikacyjnych.
Dopisanie do spisu. Bardzo prosta czynność, nie wymaga wiele wysiłku, wystarczy złożyć wniosek. Wniosek jest naprawdę prosty, tylko swoje dane i adres, pod którym będziemy przebywali 26 maja. Nie weryfikujemy, czy ktoś mieszka w Poznaniu na stałe, czy nie na stałe. Po prostu jeśli oświadcza, że tego 26 będzie w Poznaniu, to my go dopisujemy do spisu. I sama procedura przy okienku jest też bardzo szybka. To trwa dosłownie kilka minut. Po złożeniu tego wniosku dopisujemy od razu osobę do spisu i 26 może iść głosować.
I jako że do wyborów zostało zaledwie kilka dni, formalności najlepiej załatwić przez internet.
Osoby, które posiadają profil zaufany, mogą złożyć wniosek elektroniczny. My w ciągu 3 dni potwierdzamy, że osoba została dopisana do spisu i też 26 może spokojnie iść zagłosować. Ostatnim dniem, kiedy możemy dopisać się do spisu, to jest wtorek 21 maja. To jest termin, który jest nieprzekraczalny. Wnioski, które będą składane po tym terminie, one nie mają prawa być zrealizowane. Także jeżeli ktoś chce się dopisać do spisu, to ten 21 jest ostatnim dniem. Przy czym pamiętajmy, że zawsze ostatnie 2 dni są najcięższe, jest najwięcej klientów. W związku z tym sugerujemy, żeby to nie była ta ostatnia chwila, tylko żeby przyjść jak najwcześniej.
Dla tych, dla których głosowanie to za mało, Parlament Europejski przygotował specjalną możliwość. Na stronie tymrazemglosuję.eu można dowiedzieć się więcej o samych wyborach, a także wziąć udział w wyzwaniu 12 gwiazdek. Polega ono na podejmowaniu różnych działań, by zachęcić do głosowania jak najwięcej osób, na przykład poprzez media społecznościowe. A więc do zobaczenia przy urnach już 26 maja, bo tym razem głosuję.
Droga do doskonałości nie zawsze jest łatwa, jednak jeśli ma się 100 lat doświadczenia, to można udzielić kilku cennych wskazówek. Jak wyglądały obchody stulecia istnienia Uniwersytetu Poznańskiego? O tym w następnym materiale.
Patrząc w przyszłość, nie zapominajmy o tradycji. Tak brzmiało hasło setnego jubileuszu Uniwersytetu Poznańskiego. Wstępem do obchodów było poświęcenie specjalnie wyhodowanego na tę okazję tulipana w kolorze purpury, którego wdzięczna nazwa brzmi Uniwersytet Poznański.
Ten tulipan symbolizuje Uniwersytet Poznański, stulecie Uniwersytetu Poznańskiego. Jest on takim symbolicznym znakiem tych uroczystości, który ma przypominać zarówno pracownikom, jak i studentom, doktorantom o tym, że cieszymy się stuleciem.
Mając na uwadze wykształcenie nowych pokoleń studentów, wykładowcy z całego świata zebrali się, by uczestniczyć w konferencji Uniwersytety w poszukiwaniu doskonałości. Od studiowania polonistyki w Korei, przez rozwój genetyki, aż do europejskich odkryć technologii. Profesorowie honoris causa przedstawili swoją drogę, mówiąc nie tylko o nauce, ale przede wszystkim pasji. Msza święta w katedrze była pierwszym punktem uroczystości, po którym nastąpił przemarsz ulicami Poznania. Na jego trasie pod ratuszem prezydent Jacek Jaśkowiak przekazał rektorom klucze do bram miasta.
Jako cztery uczelnie czujemy się członkami społeczności miasta Poznania.
Po przybyciu do Collegium Minus wszyscy zebrani mogli wysłuchać przemówień znamienitych gości oraz magnificencji czterech uczelni.
Myślę, że to jest taki mój znak, który gdzieś tam w przyszłości zostanie.
Wmurowana została także kapsuła czasu, której wydobycie planowane jest na 200. rocznicę Uniwersytetu Poznańskiego. W środku znajdowało się 27 artefaktów, w tym m.in. indeksy każdego z rektorów, czy też serduszko Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Zapach grillowanych potraw, mnóstwo wolnego czasu i zazwyczaj ładna pogoda. To wszystko wiąże się ze wspaniałym dla każdego studenta czasem, czyli majówką. Michał sprawdzał dla Was, jak w tym roku studenci spędzali weekend majowy.
Pociągi, autobusy, samochody czy też rowery. Wszystkie te środki komunikacji zostały wykorzystane przez studentów, aby podczas tegorocznej majówki wrócić do domu lub wyruszyć w podróż. Była to również okazja, by zebrać siły przed zbliżającym się maratonem sesyjnym. Maj to także miesiąc miłośników grillowania oraz pikników, dlatego część studentów spotkała się pod gołym niebem, aby wspólnie delektować się pieczonymi smakołykami.
Podczas tegorocznej majówki na pewno trochę popracuję, ale na pewno postaram się znaleźć czas, żeby spotkać się z znajomymi, może urządzić jakiegoś grilla i na pewno wyjść na jakąś imprezę i spędzić z nimi miło czas.
Niektórzy postanowili zrelaksować się oglądając majowe zachody słońca, czy też po prostu wysypiając się przed całym miesiącem studenckich imprez. Za to inni wybrali tradycyjną zabawę w tanecznych klimatach.
Przyjechaliśmy tutaj się trochę zrelaksować, odprężyć, pozwiedzać coś, spędzić miło razem czas, żeby trochę się zrestartować, tak, przed kolejną częścią akademickiego roku.
Miejmy nadzieję, że wszyscy studenci po weekendzie majowym czują się odpowiednio wypoczęci. Natomiast osobom, które odpoczywały zbyt intensywnie, życzę, aby zdążyły zregenerować się przed kolejnymi majowymi imprezami.
I to już koniec tego odcinka.
Wraz z końcem tego odcinka kończy się także moja przygoda z Kurierem Akademickim po 3 latach. Niestety, Monika, ale muszę cię opuścić.
Będziemy tęsknić.
Kończą się moje studia, ale na pewno ktoś młodszy, z lepszą werbą będzie was tutaj prowadził przez studencki świat.
Będziemy o Tobie pamiętać, a wszystkie odcinki z udziałem Mateusza i mnie znajdziecie na YouTubie.
A następny już za 2 tygodnie.
Do zobaczenia.